Cześć, zabieram Was na wieczorny spacer. Chciałabym Wam pokazać co nieco, co u mnie się rozkwitło. I zaczynam od kielichowca wonnego, białego. On w tym roku był przekopywany i liście są troszeczkę mniejsze od tego koloru bordo, ale o dziwo usypał się troszeczkę pączkami, gdzie myślałam, że po prostu no nie zakwitnie w tym roku, ale jakby nie patrzeć, udało się i jakieś tam malutkie pączki wychodzą. W sumie nawet bym powiedziała, że ma więcej kwiatów niż ten bordo, który nie był w ogóle ruszany w tym roku. Kwiatuszki bordo w sumie już się ususzyły, za niedługo może jutro je pościnam, chociaż <laughs> takie ususzone też mi się bardzo podobają. Tutaj jeszcze widzę, że jakieś jeszcze pączki tutaj wychodzą, ale liście ładniejsze. Przyrost nie jest duży, ale warto mieć ze względu chociażby na te ciekawe kwiatostany. Zimują super, nie ma z nimi żadnego problemu. I taki, no mówię, coś dla oka. <laughs> Więc polecam kielichowce wonne. Tutaj buk. On jest u mnie od tego roku. Zobaczyłam go pierwszy raz w odcinku, w sumie w odcinku na jednym z kanałów z Zielonego Pogotowia. Tam pan robił spacerki po ranczu i miał taki wielki 3-metrowy okaz i stwierdziłam, muszę mieć to drzewo u siebie. I tak szukałam, szukałam i znalazłam. Polecam. Piękna odmiana, piękne kolory. Jak podrośnie, to naprawdę będzie super wyróżniał się na tle pozostałych drzew, bo jak ktoś oglądał moje poprzednie filmy, to wiecie, że ja bardzo lubię kolory w ogródku od borda po różne białe ciapki, bo po prostu ja lubię, jak coś się dzieje i w sierpniu, gdzie ta zieleń już jest taka jednolita, to te kolory nadają to takie urozmaicenie i dlatego ja po prostu też dużo roślin szukam takich troszeczkę w innych kolorach niż tylko zielony. Tutaj zaczęły kwitnąć moje irysy białe. Ja je pokazywałam już we wcześniejszym odcinku. Były pączki, teraz super sobie dają radę. Ogólnie to są rośliny, które nadają się przy oczkach wodnych i w ogóle przy wodach. Ale jak widać, im tutaj pasuje. Tutaj jest mauser. Z tej rynny często gęsto wypada bardzo duża ilość wody. Cały czas tutaj jest mokro, więc myślę, że dlatego tak cudnie tutaj kwitną.
Ostróżka niebieska też już się w kole całkowicie rozkwitła. Nawet jeden rodzynek się znalazł w kolorze różu. Ja muszę go stąd zabrać, bo boję się, że mi zniknie. Ogólnie <laughs> wygląda to naprawdę pięknie, ale nie spotkałam mojego furczaka jeszcze. Spotkałam już wiele różnych owadów, na które czekałam, ale mojego furczaka nie ma. Nie wiem, co się stało, czy jeszcze jest czas, ale zawsze latał przy tych ostróżkach i teraz go nie ma. Rozkwitły się całkowicie moje ubiorki. One się co roku same wysiewają. Ja je po przekwitnięciu zostawiam albo ścinam wszystko i rzucam na rabatę i pozwalam, żeby te nasionka się rozeszły. I tak w sumie tutaj na tej rabacie praktycznie nic nie robię. Ona jest podzielona na pół ostróżki jednorocznej i na pół ubiorka. Tam są też liliowce i tutaj praktycznie w sumie nie plewię może na początku wiosny, a potem już się tak wszystko rozsiewa, że nawet tutaj nie ma miejsca, żeby jakieś chwasty rosły. Ostróżka jednoroczna też jest bardzo śliczna. Ją uwielbiają bardzo bąki. Bardzo dużo ich tutaj zawsze lata. Cieszę się, że powrócił mój kolor róż, bo przez 2 lata był tylko w sumie taki fiolecik i taki jasny fiolecik. Teraz widzę, że znowu się pokrzyżowały i różne kolorki znowu wychodzą. Ale ona jeszcze troszeczkę czasu potrzebuje, żeby zakwitnąć. Idziemy dalej. Ogólnie zaczęły mi też kwitnąć pierwsze moje liliowce. Tutaj astromeria od ostatniego odcinka bardzo się rozkwitła. Tamta druga to jeszcze troszeczkę czasu potrzebuje, ale ona też jest sadzonką, która zimowała u mnie pierwszy raz, więc ona potrzebuje troszeczkę więcej czasu, żeby go dogonić tamtą. Tamta jest od niej o parę latek starsza. Ostróżki nadal pięknie kwitną, troszkę się wykładają, ale ja jej nie ścinam, bo zostawiam na nasionka. I tutaj rozkwitła się moja Ismena, też bardzo na nią długo czekałam. Widzę, że chyba tylko jedna z dwóch cebulek zakwitnie. Tutaj z tej nie widzę, żeby cokolwiek miało wyjść, a szkoda, bo liczyłam na to. No ale cóż, uraczyła mnie jedna cebulka, kwiat przepiękny, bardzo delikatny zapach i myślę, że w przyszłym roku dokupię sobie kolor żółty. Kwiat jest troszeczkę inny niż ten biały, ale też piękny.
Lilie, o! Lilia mi się rozkwitła. <laughs> A jeszcze chodziłam niedawno i była w pączku. Dużo pączków ma. Przetacznik kłosowy też już bardzo ślicznie kwitnie. Został jeszcze tutaj niebieski, biały i tam jest różowy. Ogólnie myślałam, że białego coś zjada. On był posadzony tutaj. I wiecie co, wzięłam szpadel i go wykopałam. Okazało się, że <laughs> miał tak strasznie sucho. Tak bardzo był suchy, że po prostu to spowodowało, że on tak zaczął marnie wyglądać. Ja go przekopałam, ruszyłam mu trochę korzenie i zaczęłam sowicie podlewać i muszę go zaraz właśnie też podlać. I zaczął pomału się odbudowywać, a byłam przekonana, że może wlazł jakiś pędrak albo coś i go tam zjada, bo w sumie u mnie troszeczkę padało. A, zapomniałam, tutaj jeszcze mój w sumie drugi liliowiec, bo pierwszy był taki żółty, pełny, ale nie zdążyłam go nagrać. On już, ten kwiatek też już jest, też już przekwita, jutro już go nie będzie. Muszę oberwać, bo jak się nie oberwie, to czasami te pączki się zlepiają ze sobą, które już przekwitły z tymi, które mają kwitnąć i po prostu wpływa to na wygląd kwiatka. Tutaj właśnie kwit taki piękny, żółty, pełny. To jest sadzonka kupiona w tym roku i pięknie mi zakwitła, ale bardzo wczesną wiosną posadzony. I tutaj jeszcze kwitnie mi taki mały, drobny, ale już też niektóre kwiatki widzę, że się otwierają, niektóre już przekwitały, ale ogólnie pączki są już tak nabrzmiałe, że one z dnia na dzień zaczną się po kolei otwierać. I na koniec chciałabym pokazać moją naparstnicę bylinową żółtą. Ona już też pomalutku będzie przekwitać, ale jak to z bylinami, czasami jak się je przytnie, to one za chwilę z powrotem kwitną. Więc mam nadzieję, że jeszcze będzie kwitła. Ogólnie mimo deszczu znowu się zrobiło sucho. Dzisiaj zapowiadali burzę, ale jakoś nie widać. Była burza gdzieś tam bardzo, bardzo daleko, ale do mnie nie przyszła. Jeszcze w sumie pokażę na chwilę moją rabatę z werbeną patagońską. Tutaj jest rabata specjalnie taka mała, zrobiona dla zapylaczy.
Kosmosy są z tyłu. Córka prosiła o słoneczniki i moja werbenka patagońska. Wszystkie moje sadzonki, te, które przezimowały i jednoroczne, które się w tym roku wysiały. A po środku mój eksperyment z arbuzem. Wiem o tym, że wielu osobom się udało i doczekały się owoców, więc mam nadzieję, że mi się też uda, bo wyglądają obiecująco, więc zobaczymy, czy coś pójdzie szerzej i czy zakwitnie. No to nic, żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczoru, do usłyszenia następnym razem. Pa!